Dzień dobry kochani, witajcie na moim kanale. Postanowiłam, że będę teraz więcej nagrywać, bo jakiś czas miałam długą, długą przerwę, ale stwierdziłam, że spędzamy tak fajnie czas, mamy takie fajne momenty w życiu, których nie uwieczniamy i później będziemy tylko za tym tęsknić i wspominać gdzieś tam w wspomnieniach. Więc stwierdziłam, że będziemy teraz dużo więcej nagrywać dla samych siebie, żebyśmy potem mogli do tego sobie fajnie, miło wrócić i powspominać te fajne chwile. A dzisiaj, słuchajcie, jest wyjątkowy dzień, ponieważ dzisiaj jest szósta rocznica naszego ślubu. Podobno to jest rocznica cukrowa, czyli powinien to być taki cukrowy rok przed nami teraz. No mam nadzieję. Zobaczymy. Za mną jest tutaj mój bukiet, który otrzymałam od mojego męża właśnie na tę rocznicę. I słuchajcie, muszę Wam krótką taką anegdotkę na ten temat powiedzieć, ponieważ jest to bukiet, który ja miałam na swoim ślubie. I mój mąż praktykuje taką metodę, że co rocznicę prezentuje mi właśnie mój bukiet ślubny, także to jest mega miłe. Mój bukiet ślubny był, uważam, najpiękniejszym bukietem, jaki kiedykolwiek mogłam sobie wymarzyć, bo ja bardzo lubię niebieskie hortensje i takie też w nim się znalazły i takie też znajdują się w tym bukiecie, także pokażę Wam teraz na przebitce, jak on się prezentuje. Słuchajcie, dzieciaki dzisiaj, czyli <laughs> dzieciaki, Olek i Pablo jadą sobie do babci, a my jedziemy sobie z Karstenem sami. Mamy załadowaną naszą przyczepę i jedziemy sobie na kemping. Chyba do Sopotu jeszcze zobaczymy, ale taką jedną nockę w Sopocie sobie zrobimy na kempingu. Szybka teleportacja, już jesteśmy w Sopocie, jestem właśnie w naszej przyczepie. I słuchajcie, to wyglądało tak, że myśmy się zastanawiali tak naprawdę na ostatnią minutę, co będziemy w tą naszą rocznicę robić. I były różne plany, różne pomysły, ale kiedy zaczęliśmy się już zbierać za szukanie jakiegoś miejsca, jakiegoś noclegu, to okazało się, że wiedzieliśmy, że też chcemy jechać gdzieś blisko, że mamy tak naprawdę na to jedną noc. I jak zaczęliśmy zbierać pomysły na to, gdzie się udać i tutaj gdzieś padło na okolice Trójmiasta, Trójmiasto, to okazało się, że tyle dzieje się wydarzeń w ten weekend tutaj w Trójmieście i w okolicach. Różne koncerty, niekoncerty i tak dalej, więc jakby było, wiecie, tyle atrakcji, że też miejsc w hotelu była naprawdę ograniczona ilość. Zanim się po prostu zebraliśmy za to, hotele, które nas interesowały, były po pierwsze już wyprzedane, Albo były to hotele, które były no już w takiej cenie, że tak naprawdę mielibyśmy chyba tydzień wycieczki na all inclusive gdzieś za granicę za to, więc wpadliśmy na pomysł, że skoro mamy swoją przyczepę, to czemu nie? Jedziemy w nasze ulubione miejsce do Sopotu, na nasz ulubiony kemping. Byliśmy tu już naprawdę nie zliczę ile razy. Wiele razy byliśmy po prostu na dłużej i jeszcze jak Olek był mniejszy, to jeździliśmy tutaj na tydzień, 2 tygodnie, siedzieliśmy na tym kempingu. Jest to jeden z naszych naprawdę ulubionych kempingów tutaj. No i stwierdziliśmy, że skoro mamy taką kwotę zapłacić gdzieś tam za nocleg, który też nie do końca by nam odpowiadał, to po prostu zabierzemy naszą przyczepę z podwórka, podczepimy pod auto i pojedziemy na ten właśnie kemping. Także jesteśmy tutaj, jesteśmy sami i jesteśmy na kempingu chyba pierwszy raz w życiu naprawdę sami. W sensie ja i Karsten tylko razem, Olek odstawiony do dziadków, Pablo odstawiony do dziadków, także jesteśmy tutaj typowo na rocznicowy wyjazd. Tak naprawdę wiecie, my w tej przyczepie nie będziemy tutaj siedzieć, my pewnie wrócimy wieczorem i ewentualnie tutaj będziemy spać. A tak plan jest po pierwsze iść na plażę, iść coś zjeść, potem wrócimy się troszkę tutaj ogarniemy i chcemy iść na jakąś fajną, romantyczną kolację. No i potem zobaczymy, jak nas poniesie, czy będziemy tutaj korzystać z atrakcji dostępnych w Sopocie, czy gdzieś tam przejdziemy się do Gdańska, Gdyni, zobaczymy. W każdym razie jesteśmy na razie na kempingu i spędźcie ten dzień razem z nami. Idzie mój mąż z piwkiem. Czy doniesie? <laughs>
Ale to jest wstrętna. Już nie nagrywam ci nic.
No bo nie chciałeś.
No nie o to mi chodziło, tylko ja myślałem, że ty zdjęcie robisz.
Po co idziesz? Po co idziesz teraz?
Po Kubusia.
Po co?
Po Kubusia.
No to idź.
Z limonką i z lodem.
<laughs> Zdrówko.
<laughs> Nara, pa.
Jak tak? Chodź na wodę.
Słuchajcie, stwierdziliśmy, że musimy wracać bez butów, bo tak mnie już obcierają nogi, że najrozsądniej będzie iść po prostu plażą.
Do wody.
Tylko piasek jest już tak zimny, nie? Ty czujesz, jak jest zimny w ogóle?
Idziemy do wody.
Ja do wody nie wejdę, ja będę szła obok.
Ja idę.
Ale masakra. Tak mnie bolą nogi. Przyjechaliśmy właśnie rowerami na śniadanko i blokujemy właśnie rowery. Zrobione?
Tak, życie.
Idziemy jeść. Dzień dobry kochani, już pewnie pokazałam Wam, że jest kolejny dzień. Byliśmy sobie na śniadanku, było przepiękne słoneczko, było bardzo smaczne śniadanko. Pojechaliśmy sobie tam na rowerach, wróciliśmy i powiem Wam, że jest jakieś załamanie pogody. Słoneczko jest, ale za chmurami, <laughs> więc nic z naszych planów. Dzisiaj mieliśmy właśnie plany ponownie pójść sobie na plażę, poopalać się, poleżeć na leżaczkach i pochillować sobie. Natomiast stwierdziliśmy, że troszeczkę musimy te plany zmienić, bo niestety no nie będziemy siedzieć na plaży, kiedy słoneczko jest za chmurami, jest, mam wrażenie, że zaraz będzie też padał deszcz, także chyba będziemy się ewakuować gdzieś tam dalej. Zostajemy w Trójmieście, ale myślę, że przejedziemy się teraz do Gdańska.
Dobra, jemy. Jemy, bo jestem głodny.